Dzień dobry, witajcie o bardzo wczesnej porze.
Barbarzyńskiej.
Joanna Jax Jakubczak.
Tak.
Jax to pseudonim literacki. Pisarka od pięciu lat, kilkanaście powieści, kilkanaście książek. Zamiłowanie artystyczne, malowanie na szkle, absolwentka Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego polonistyki?
Nie.
Nie?
Nie, nie, nie.
A co to było?
Technika.
Oj, ciężka to pora, widzę.
No.
<laughs> Ale budzimy się.
Yy, to znaczy nie, to, to, to nie, w ogóle, w ogóle ja nie, nie miałam przez całe swoje życie dorosłe styczności z pisaniem.
Mhm.
Ja zawsze się śmieję.
Czyli to się gdzieś tam narodziło później dopiero.
Nie no, myśl, się naro- myśl sama narodziła się wcześniej, ale ym, jakby to, to, że zaczęłam pisać, no to, to, to było bardzo późno.
Mhm.
Ja zawsze się śmieję, że, że jedyne co pisałam, to donosy na kolegów. <laughs> Oczywiście nieprawda, ale, ale, ale mówię, no pracowałam w korporacjach finansowych, więc tutaj jakby, no nie, no nic wspólnego z pisaniem nie miałam.
Oczywiście to żart. Mhm.
Natomiast marzenie urodziło się we mnie no w ósmej klasie, czyli miałam czternaście lat i to było tak dawno temu, że już sama nie pamiętam.
Mhm.
Ja jestem z pokolenia, które czytało książki. Znaczy, tak jak dzisiaj młodzież ma gdzieś tam na szafce przy łóżku mm, smartfona, tak, no ja miałam stosik książek, no i sobie tam przed snem wybierałam książki, które akurat jaki, jaki, według nastroju.
Smartfona. Mhm.
Więc bardzo dużo czytałam i pewnego dnia przeczytałam taką powieść, która się nazywała Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell. I kiedy skończyłam czytać, to tak sobie pomyślałam, Boże, jak ja bym chciała tak pisać fajnie, że takie historie, jak tak, bo nie lubiłam historii, przyznam się bez bicia.
Mhm. No właśnie, bo, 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 bo twoje książki to jest historia, to jest, to jest, to są to czasy dawne, to są e, bohaterowie, którzy, no tak, no powiedzmy minione.
Mhm. No dawno, no to, no ale
E, to są bohaterowie, których przenosisz w inną rzeczywistość. I tak się właśnie zastanawiałem, e, czytając, że przecież no nie da się napisać powieści historycznej bez znajomości tej historii, bez znajomości realiów, bez znajomości no, faktów tego, jak się kiedyś żyło, jak to mogło wyglądać, no bo, no bo co, no to wtedy wyjdzie powieść fantastyczna.
oczywiście, że nie. Kiedyś Ryszard Kapuściński powiedział, że na każdą napisaną stronę ma dwie przeczytane.
Mhm.
U mnie to myślę wyszłoby na jedną napisaną stronę pięć przeczytanych. Taki, to jest absolutne minimum i to tak mówię, strzelam w tej chwili. <clears throat> Oczywiście e, trzeba przede wszystkim no, bardzo się pilnować, e, jeżeli chodzi o realia.
To są drobiazgi, ale zawsze śmieję się, że na przykład w przypadku mojej debiutanckiej powieści, czyli Dziedzictwa Wąpeków, wyłożyłabym się na męskim rozporku, ponieważ napisałam, że w którymś tam roku mężczyzna zasuwał suwak w spodnie.
A wtedy nie było.
No wtedy, znaczy już były <clears throat> zamki błyskawiczne, natomiast to były dopiero początki, używało się ich w wojsku głównie, natomiast no, królowały guziki i raczej mało prawdopodobne, żeby, żeby ten mężczyzna mm, zasuwał suwak w spodniach.
I zawsze mogą być takie momenty, że trafi się czytelnik, który jest pasjonatem jakiegoś okresu, pasjonatem czegoś, o czym, o czym na przykład piszesz, i możemy być tak zaskoczeni, że zwróci uwagę na taki drobiazg, na taką pierdołę.
Mhm. Mm, to znaczy, jeżeli to jest pasjonat i zwróci uwagę na taki szczegół, jeżeli popełniłam błąd oczywiście, no to chapeau bas, chwała mu za to.
I uczymy się.
I uczymy się.
Mhm.
Natomiast gorzej jest, jeżeli komuś się wydaje, że wie, bo na przykład swoją wiedzę czerpie z Wikipedii i na tym jakby ogranicza, do, do tego jakby ogranicza swoją wiedzę i, pisz, i, i pisze głupoty.
Mhm.
To jest wtedy groźne.
Asiu, e, no dobrze, pierwsza powieść. Sześć odsłon? Sześć części?
Nie, nie, nie. Pierwsza to nie. Pierwsza była książką pojedynczą. Potem powstała druga część <clears throat> i to powiem tak na bardzo wyraźne życzenie czytelników. Ja długo się wahałam, bo no ta pierwsza powieść to było, no było jakaś taka zamknięta całość. <clears throat> No i różni ludzie, różne osoby, nawet dystrybutor z Warszawy mnie namawiał, żeby, żeby no, napisać drugą część, ponieważ no, zainteresowanie czytelników było tak duże. Natomiast, ale jeżeli czyta się te dwie powieści jakby osobno, to tak, to może, mo, mo, mogą funkcjonować jakby odrębnie.
To każda może funkcjonować. Mhm.
Natomiast y, dopiero moja czwarta powieść, czyli Zemsta i Przebaczenie, no to rzeczywiście to był cy- to jest cykl sześciotomowy, no i tutaj nie da rady zacząć od trzeciego, bo to jest jakby jedna całość, to jest tak jakby wielka powieść napisana w odcinkach, powieść zresztą, która miała mieć trzy tomy i powieść, która miała kończyć się w czasach współczesnych.
Mhm. Mhm. No właśnie, i teraz właśnie chciałem, o, o, o co chciałem się zapytać, no bo tak, nie dziwi nas serial, który ma tysiąc dwieście, a co ja mówię, tysiąc dwieście, dziesięć tysięcy odcinków.
Mhm.
W przypadku filmu trzecia część najczęściej jest już słaba. No tak, ta, takie mamy doświadczenia z filmów.
Mhm.
Popatrz, niewiele jest takich książek, tytułów, których piąta, szósta część ciągle porywała, ciągle budziła zainteresowanie. No nie wiem, czy będzie dobre porównanie, no Harry Potter jest przykładem e, e, takiej książki, że każdy kolejny tom był sukcesem. Ta powieść, ten cykl także przecież No to niesamowite, sześć części, ciągle nowe przygody, nowe fakty, nowe zdarzenia.
Starałam się, żeby nie obniżać lotów, wręcz przeciwnie, żeby jeszcze bardziej podkręcać atmosferę, żeby z tego, z tomu na tom robić się, żeby ona się robiła coraz bardziej <clears throat> frapująca. Nie ukrywam, bałam się tego. Bałam się tego, ale, ale udało się. Udało się, no i bardzo się z tego cieszę, że czytelnicy, którzy no jakby po, po pierwszym tomie stwierdzili, że chcą czytać dalej, no bo czasami może się zdarzyć przecież, że ktoś sięgnie po powieść i nie odpowiada mu styl autora, nie wiem, bohaterowie, cokolwiek. I, no i nie sięga po dalsze części, ale ci, którzy już sięgnęli po, po, po drugą, trzecią, no to byli zadowoleni, tak.
Historia zwykle nie jest łatwa, dziękujemy panu. A i tematy, które poruszasz w swoich powieściach, też do łatwych nie należą.
No nie.
E, najnowsze książki, e, najnowsze tytuły, w których e, przenosisz nas do miejsc, w których żyją Polacy, można powiedzieć tak troszeczkę zapomniani, prawda? E, Polacy, którzy trafili nie z własnej woli e, daleko, bardzo daleko chcieliby przyjechać do Polski. Skąd takie zainteresowanie? To są jakieś takie rodzinne względy?
Nie, nie, ja nie miałam nikogo, kto był zesłany. Nie miałam żadnej rodziny na Kresach Wschodnich. Ta powieść, o której mówisz, pewnie chodzi ci o Zanim nadejdzie jutro, ponieważ to nie jest najnowsza moja powieść, w związku z tym dlatego wymieniam tytuł.
A to przepraszam.
No jeszcze dwie się ukazały potem. To w ogóle ta powieść miała nie powstać. Ja nie, w ogóle nie planowałam napisania jej. Tylko tak się złożyło, że troszeczkę zaczęłam się udzielać w Fundacji dla Rodaka.
Aha, czyli e, najpierw była fundacja, a potem powieść.
Tak, tak. Najpierw, najpierw była fundacja. W ogóle była przedziwna, bardzo zabawna sytuacja, ponieważ Joasia napisała, Joasia Wilkiaridis, czyli prezes fundacji, napisała do mnie wiadomość na Facebooku, czy mogłabym przekazać swoją powieść mm, dla Polaków w Kazachstanie. <clears throat> Ja.
Pewnie w ramach akcji Książka dla Rodaka.
Tak, a w akcji Książka dla Rodaka. I ja zajrzałam na jej profil, no i odpisałam. Pani Joanno, czy ja mogę pani przywieźć <laughs> tę powieść, ponieważ ja jestem z Olsztyna.
Mhm.
No i poręcznie, jak kręcę się po mieście, poręcznie mi po prostu było tę książkę przywieźć. I ona bardzo się zdziwiła, że jestem z Olsztyna, nie miała o tym pojęcia.
Mm, I umówiłyśmy się. E, I później mm, do Nowego Kawkowa przyjechała młodzież e, z Kazachstanu i Asia poprosiła mnie, żebym ich odwiedziła, żebym jakąś taką pogadankę historyczną e, zrobiła, troszeczkę może nie, nie o, mm, nie o historii, którą oni znają od swoich dziadków, <clears throat> tylko bardziej taką drugowojenną, to co się działo tutaj w Polsce.
Mhm.
Ja taką pogadankę zrobiłam e, i troszkę tak się jakby przytuliłam do nich. Znaczy oczywiście to, to co ja tam, jakieś drobiazgi, które robiłam, no nie da się porównać do działalności Asi czy Halinki. Natomiast e, ponieważ jestem grafikiem, więc e, jakieś plakaty robiłam, czy tam powiedzmy, no nie wiem, mm, jest tak, tak, znaczy jak mogłam.
No, pomagałaś jak mogłaś.
Pewnie mogłam więcej.
Mhm.
E, W każdym razie mm, troszeczkę zainteresowałam się w ogóle tematem Kazachstanu. Nie to, że ja w ogóle nie miałam pojęcia, co to było, ale jednak no, zajmowałam się innym, inną działką. E, No i pewnego dnia mówię do Joanny, wiesz, bo mi się wydaje, że ja tak no, niewiele robię, e, jeżeli chodzi o tą fundację. Mówię, no, trochę nasłuchałam się opowieści, trochę materiałów zebrałam. Mówię, może ja napiszę taką, po, taki, taką książkę, reportaż mm, o tych Polakach, e, którzy tam, no dla, jak oni w ogóle tam trafili.
Mieszkają.
E, Ja to zawsze się śmieję, bo, bo czasami występuję w programach w ramach fundacji, się śmieję, że jestem od polityki historycznej. Czyli w ogóle jak się, jak to się stało, że ci Polacy się tam znaleźli i to w tak ogromnej ilości. No i ona się tak skrzywiła i mówi, reportaż, mówi, kto to będzie czytał? Mówi, a powieść to co? My chcemy powieść. No ja tak mówię, no, no, no dobrze, no skoro uważasz, że, że mogłabym napisać no, fajną powieść y, i przemycić te wszystkie informacje, tę wiedzę, mm, to mówię, no to, no to spróbuję napisać powieść. Tak
I pojechałaś tam?
pojechałam, pojechałam do Kazachstanu, poleciałam, bo pojechać tam się nie da.
No tak.
Znaczy nie, no da się na upartego, ale mm, pojechaliśmy z fundacją. Okazja była taka bardzo fajna, ponieważ y, było to otwarcie pierwszego polskiego przedszkola w Karagandzie. Mm, No i polecieliśmy tam, spotkaliśmy się również z potomkami Polaków, no bo e, umówmy się, ale te, ci ludzie, którzy byli zsyłani, no w większości już nie żyją, e, więc, więc to byli mm, ich potomkowie. Mm, I powiem szczerze, że e, Kazachstan jako miejsce do, takie do zwiedzania, tak, on mnie nie zachwycił, no bo to są, to jest goły step.
Fajnie zobaczyć i już tam drugi raz nie jechać.
Tak, ale wróciłabym właśnie dla tych ludzi, których spotkałam, bo y, naprawdę no, fantastyczni ludzie, mm, wzruszające bardzo spotkanie, ponieważ y, Ja do tej pory, kiedy opowiadam o tym, bo czasami, znaczy czasami, prawie na każdym spotkaniu autorskim o tym wspominam. Pamiętam taką babuleńkę, która, która wycierała chustką oczy, bo płakała i mówiła: zabierzcie moje wnuki do domu. I to było takie, no, no, a do tej pory, że tak powiem, wzrusza, wzrusza mnie to, dlatego że ja powiem w ten sposób.
No nie da się obojętnie przejść koło. Wzrusza.
W momencie, kiedy Kazachstan odzyskał niepodległość, czyli ten Związek Radziecki się rozpadł, e, wszystkie państwa w ciągu kilku lat zabrały swoich obywateli do siebie. To byli Szwedzi, Finowie, Niemcy, bo tam było sporo Niemców nadwołżańskich, Rosjanie. Wszyscy zabrali swoich obywateli stamtąd, bo, bo, bo różne jakby z różnych powodów y, oni się tam znaleźli w tym Kazachstanie. Tylko nie Polacy.
Hmm, właśnie, kilkadziesiąt, ponad sześć tysięcy, prawda?
Tak, i tutaj.
Ciągle jeszcze.
Znaczy, o, osób pochodzenia polskiego tam jest dużo więcej.
Mhm.
Natomiast te, ten proces repatriacyjny w stosunku do tego, jak wiele Polaków chce wrócić, no jest niewydolny. No po prostu to, to, to za długo trwa. Minęło no, trzydzieści lat, tak? I oni ciągle tam są, oni ciągle czekają i to jest, to jest dla mnie karygodne. Ja nie wskazuję tutaj, <clears throat> że ten rząd to to zrobił, ten rząd to... Nie, wszyscy jak jeden mąż.
Nie zrobili wszystkiego, co można było.
Nie, ta, tak, nie zrobili wszystkiego, co można było, a my jesteśmy im to winni. No, przecież oni się tam nie znaleźli dlatego, że pojechali, postanowili sobie ułożyć życie w Kazachstanie, tylko oni zostali tam zesłani. I no mówię, no póki był wielki brat i były takie, a nie inne układy, to co innego, no ale w momencie, kiedy my staliśmy się wolnym krajem, kiedy Kazachstan stał się wolnym krajem, no to tutaj, mówię, to, to, to powinniśmy się wstydzić.
Stał się wolnym.
My jesteśmy tym Polakom winni to, żeby zrobić wszystko, żeby każdy, kto chce, mógł wrócić do kraju. I jakkolwiek można było usprawiedliwić te pierwsze lata, kiedy my otrząsaliśmy się, kiedy uczyliśmy się i wolności, i demokracji, i to wszystko, no panował taki, no umówmy się, jeden wielki bałagan, ale w tej chwili, no wydaje mi się, że Polska jest już na tyle zamożna, żeby te kilka, te, nie wiem, dziesięć tysięcy, bo w tej chwili to chyba dziesięć tysięcy osób chce wrócić do domu, No, żeby przyjąć te osoby.
Sami uczyliśmy się wolności.
To są, to są osoby, które kochają Polskę, oni pielęgnują wszystko, co polskie. Oni, oni tak, to jest nawet takie wzruszające, bo my na co dzień absolutnie no, nie doceniamy tego, że, że jesteśmy wolnym krajem, że no, porównując chociażby, bo ja bardzo dużo jeżdżę samochodem, porównując jakie mamy drogi w tej chwili, że naprawdę nie mamy się już tam czego wstydzić.
Czego wstydzić? No, może z wyjątkiem ulicy Sybiraków w Olsztynie, która, która doczeka się na pewno remontu, także.
<laughs> No ale to wszędzie, no ale wszędzie są takie miejsca. Natomiast, natomiast no powinniśmy się wstydzić, że zapominamy o, o ludziach gdzieś tam za granicą, których, którzy chcą wrócić. Tym bardziej, że mamy bardzo wielu mm, e, przybyszy z innych krajów, e, którzy tutaj przyjeżdżają pracować, bo nie ma rąk do pracy.
Zakładają swoje rodziny, funkcjonują, zarabiają w Polsce, jakoś żyją i
Tak, więc, więc tutaj, więc tutaj absolutnie jest jakby pole do popisu. I mówię, i właśnie kiedy, kiedy, kiedy ci ludzie mówią Polska, oni, oni tak, tak, tak słabo mówią, tak po wschodniemu <clears throat> słabo mówią po polsku, bo kiedyś ten język był po prostu w Kazachstanie zakazany.
z wschodnio. Zakazany.
Też Polacy nie mają tej wiedzy, że jeżeli ktoś przyjeżdża i mówi po rosyjsku, to niekoniecznie jest Rosjaninem.
A jakże często sami mówią, że tak słyszą, prawda? Że to buduje jakąś taką barierę.
Tak, że tak, o, Ruscy przyjechali, tak? I, i że to, i że to buduje pewne bariery. No za to kiedyś można było, no to było w kodeksie karnym ichniejszym, że nie wolno było używać polskiego języka, dlatego oni nie umieją mówić po polsku, ale to są Polacy.
Mhm. Polacy.
No, także
Zaangażowałaś się, napisałaś e, powieść, ale też bywasz tam, prawda? Na spotkaniach. E, bywaś w Wilnie niedawno, tak?
bywam.
Chyba widziałem cię.
A tak, tutaj to wszystko się odbywa w ramach takiej akcji Autor dla Rodaka. Różni autorzy występują w Olsztynie jakby na rzecz i w celu propagowania tej idei. Natomiast tak, byłam w Wilnie, w Instytucie Polskim przy ambasadzie R P, spotkałam się z, z Polonią. No, fantastyczne spotkanie było. Um,
No tam już w trochę innych warunkach żyją Polacy, chociaż oczywiście e, też są takie sytuacje, które no, wymagałyby wsparcia, ale na pewno bez porównania
tak, tak. Mm. To, to nie ma, nie, nie ma co porównywać. No przede wszystkim bardzo wielu Polaków, znaczy bardzo wielu, myślę, że większość Polaków mówi normalnie po polsku i, i, i zresztą no, do ojczyzny ma blisko.
po polsku.
Nawet żeby przyjechać w odwiedziny, tak? Niekoniecznie się tu przeprowadzać, ta, ta bliskość Polski przecież, no. Natomiast no, jeżeli bilet z Kazachstanu czy do Kazachstanu w dwie strony no, kosztuje około dwóch tysięcy złotych, bo nie każdy może wie, jakie panują realia, jeżeli chodzi o Kazachstan. My jak jedziemy tam, to dla nas to jest taniocha. <clears throat> Kawa w hotelu złoty pięćdziesiąt. Litr paliwa złoty siedemdziesiąt. I to w, w Astanie, znaczy w tej chwili ta Astana się inaczej nazywa, Nur-Sultan chyba.
Tak.
E, więc dla nas to są w ogóle szokująco niskie ceny, tak? Paczka papierosów trzy pięćdziesiąt. Nie.
W drugą stronę to możemy sobie wyobrazić, jak to jest.
W drugą stronę możemy sobie wyobrazić i dla nas to jest tanio, ale jeżeli tam emeryt, najniższa emerytura to jest w przeliczeniu na polskie, bo oni mają tengę, to jest dwieście siedemdziesiąt złotych, czy najniższa krajowa to jest pięćset złotych, no to już te ceny no relatywnie nie wydają się aż takie niskie.
Mhm.
No więc należy sobie wyobrazić, jaki to jest wydatek, żeby kupić bilet i przylecieć do Polski.
Asiu, e, nad czym teraz pracujesz? Co teraz się pojawi? Bo tak, pięć lat, trzynaście powieści?
Nie, siedemnaście, no chyba tak.
Więcej? siedemnaście powieści. To jest trzy? Dobrze liczę?
Trzy w ciągu roku.
Trzy w ciągu roku. To...
Tylko chciałabym zaznaczyć taką jedną rzecz, bo, bo niektórzy, że tak powiem, z taką pogardą mówią, <laughs> produkujesz książki. To nie jest tak. Jeżeli ja pisałam sześciotomowy cykl, to nie znaczy, że ja napisałam sześć różnych książek. To jest jedna powieść, tylko ona po prostu jest rozbita na części, bo nikt nie wydałby mi książki, która ma dwa i pół tysiąca stron.
Mhm.
A umówmy się, no mój wydawca nie, nie należy do tych, którzy rozbijają na siłę tak, żeby napompować książkę, dlatego że praktycznie no, każda z książek ma w okolicach siedmiuset tysięcy znaków. No inny, mówię, wydawca z tego by zrobił osiemset stron, a nie czterysta. Więc to jest jedna opowieść. Zanim nadejdzie jutro, trzy tomy, to też jest jedna opowieść.
Niemniej napisanie tak objętościowej, nie wiem, czy to dobre słowo, no, zajmuje sporo czasu. Ty dzisiaj e, tym już zajmujesz się zawodowo, czy
Tak, tak. Ja już w tej chwili skupiłam się na pisaniu, dlatego że wokół tego mojego pisania jest tyle różnych rzeczy do zrobienia, że już nie dałabym rady. Przede wszystkim spotkania autorskie i wszystkie spotkania związane z promocją książki, czyli powiedzmy targi, tak, jakieś wizyty, chociażby, no tak jak zaprosiła mnie telewizja Katowice, no gadałam przez pięć minut, ale trzeba pojechać pięćset kilometrów i wrócić, prawda?
wrócić?
Więc to już jest powiedzmy dwa dni, bo, bo, bo w ciągu jednego dnia, kiedy program był nagrywany wieczorem, no, no nie dałoby rady.
Więc musiałam się na coś zdecydować. No i stwierdziłam, że rzucę się na tę głęboką wodę. Na razie jest dobrze, na razie jest pięknie. No i, i, i
A nad czym teraz pracujesz?
tak, już mówię.
Co tam na twoim stole, czy też w komputerze, bo piszesz w komputerze, tak?
Tak, w komputerze, w laptopie konkretnie. Otóż postanowiłam zrobić coś, czego jeszcze chyba nikt nie zrobił w Polsce. A mianowicie saga Zanim nadejdzie jutro oraz saga Zemsta i Przebaczenie są to opowieści, które rozgrywają się w tym samym czasie. I one mniej więcej w tym samym czasie się kończą. A ponieważ no, w planach miałam dojście do tych czasów współczesnych, więc postanowiłam napisać kontynuację. Część bohaterów wziąć z jednej i część z drugiej.
Z jednej.
To znaczy bardzo mi zależało na tym, żeby pokazać podejście Polaków do no, tej dominacji sowieckiej, w zależności od tego, po której stronie byli. To znaczy ci, którzy w życiu nie widzieli Niemca na oczy, no bo zaraz po, po wejściu Rosjan w trzydziestym dziewiątym, no tam minęło parę miesięcy, zostali zesłani, wrócili do kraju, Niemców już nie było. No i ci, którzy przeżyli gehennę tej okupacji niemieckiej, oni też inaczej patrzyli, patrzyli na, na Rosjan.
Mhm.
I no w tej chwili kończę drugi tom, już mi naprawdę zostało malutko, już, już dojeżdżam.
Do świąt?
Nie, no ja w tym tygodniu skończę tę powieść.
A.
Ona ukaże się w lutym, no bo wiadomo, proces wydawniczy musi trwać. No i w maju ukaże się trzeci, ostatni tom, aczkolwiek, ponieważ ja jestem, kończę drugi tom, jestem w sześćdziesiątym trzecim, więc raczej nie sądzę, żebym w tym trzecim tomie do, dojechała chociażby tak do okrągłego stołu, więc zobaczymy, co będzie dalej.
Do, do czasów współczesnych.
I to jest, no myślę, że w międzyczasie jeszcze zrobię kolejną niespodziankę moim czytelnikom, bo lubię ich zaskakiwać, tak jak białymi różami z Petersburga. To, to był taki mój prezent świąteczny, bo wszystkie autorki pisały świąteczne książki, te, te, te jakieś tam choineczki, Mikołaje.
Mhm.
No jakoś nie mam serca do tego, więc stwierdziłam, że napiszę zupełnie coś innego, w ogóle jest zupełnie inna epoka.
Asiu, chciałabyś uczyć historii?
Nie, dlatego że
Nie chciałabyś uczyć historii, czy w ogóle byś nie chciała uczyć?
nie chciałabym uczyć, aha, że w ogóle uczyć. Jest takie powiedzenie, abyś cudze dzieci uczył.
Cudze dzieci. Mhm.
No, o mały włos nie zostałam nauczycielką. Hmm. Nie wiem, nie, już w tej chwili to już absolutnie to jest niemożliwe.
Poza tobą.
Poza mną. Dlaczego nie chciałabym uczyć historii? Dlatego, że mnie interesuje historia najnowsza. A żeby uczyć historii, to trzeba od starożytności poprzez wieki średnie i tak dalej, więc to mogłoby być skomplikowane.
Natomiast oczywiście, kiedy jeżdżę na spotkania autorskie, no bardzo dużo opowiadam o historii i, i opowiadam, co jest w moich powieściach fikcją, co, co, co prawdą, dlatego że ja bardzo często ubieram moich bohaterów w pewne wydarzenia, jakby wrzucam ich w wir wydarzeń, obdzielam ich życiorysami kilkunastu osób, robię taki totalny miks, żeby coś się działo. I najbardziej ciekawe jest to, że jeżeli ktoś mi zarzuca, że poniosła mnie fantazja, to właśnie dotyczy to spraw, które wydarzyły się naprawdę. To, to jest, to jest ciekawa, ciekawa rzecz, że życie pisze najciekawsze scenariusze i no i właśnie kiedy ktoś mówi, o tu autorkę poniosła fantazja,
Mhm. Okazuje się, że tak było.
tak, to, to tak uśmiecham się pod nosem i mówię, kurczę, to akurat było prawdą.
Ale niech nas fantazja ponosi, tobie daje nie za mocno,
No byle nie za mocno, bo, bo jednak jeżeli chodzi o historię, to tutaj musimy się pewnych ram trzymać i
ale lubimy, czytając książkę, jak się dzieje coś w tej książce takiego, czego w życiu byśmy sami nie przeżyli.
no i znaczy ja powiem więcej, no przecież ja bym się zanudziła, gdybym ja pisała książkę, która wydaje mi się nudna, w której by się nic nie działo. To też jest dla autora, że tak powiem, wyzwanie, żeby on się nie nudził pisząc książkę. Książkę, którą później oddaje do, do redakcji. No nie oddaje jej na żywca, on musi szczytać to kilka razy, wyłapać błędy fabularne, zwłaszcza jeżeli, no ja mam ksią- te, te powieści były pięcio-sześciowątkowe i te wątki równolegle ciągnęłam, więc zawsze gdzieś te, te błędy fabularne mogą się przytrafić, więc autor musi taką powieść przeczytać, no przynajmniej kilka razy, zanim ją odda do redakcji i się naje wstydu.
<laughs>
<laughs> Więc jeżeli to byłaby powieść, która by go nudziła, to no to ciężki, ciężki kawałek chleba to by był.
Dziękuję, Asiu, za i twoje książki, i za to twoje, twoje zaangażowanie w, na, w pracę fundacji, w inne, w inne działania charytatywne, bo tak, w lutym książka, a w styczniu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i twój fant na licytację.
Zgadza się? Tak, zaraz właśnie muszę, zapomniałam, ale zaraz przyniosę tego fanta.
Powiedz co.
To będzie moja najnowsza powieść, Białe Róże z Petersburga, ponieważ jest to pojedyncza powieść. W związku z tym no, no to nie, nie, nie będzie, nie, nie będzie tego taki, jeżeli komuś się oczywiście spodoba ta powieść, to nie będzie takiego oczekiwania z, niecierpliwo- z niecierpliwością na, na część kolejną, aczkolwiek chyba nie ma dnia, gdybym, żebym nie otrzymywała wiadomości i pytania, kiedy będzie ciąg dalszy.
Liczymy na kolejne y, tomy i nie tylko tej powieści, na kolejne powieści, y, biorąc pod uwagę dotychczasowe twoje zaangażowanie, tę siłę, to na pewno nie będziemy długo, długo czekać na następne już po tej lutowej premierze.
Miejmy nadzieję, że, że mnie wena nie opuści.
Ostatnio dużo się dzieje wokół mnie i trochę nie mam takich warunków do pisania, bo cały czas gdzieś jeżdżę.
To może mus-, musisz przesiąść się z samochodu do pociągu i pisać w pociągu.
Nie, próbowałam.
Nie da rady.
Nie, ojej, ojej.
To ja, kiedy, ja próbowałem kiedyś montować w pociągu filmy, też się nie da.
Nie da się.
To nie.
Nie da się. Kiedyś próbowałam, właśnie jechałam do Katowic, miałam przesiadkę w Warszawie. To jak wysiadłam w tej Warszawie, to byłam po prostu zielona. Mam jak, jakąś taką chorobę lokomocyjną. Kiedyś nie miałam, bo jak te pociągi <laughs> tak się telepały, to jakoś tam...
Może zbyt, zbyt dobrze jeżdżą.
Ja powiem tak, jedyne miejsce, gdzie nie mam choroby lokomocyjnej, to jest to miejsce, w którym tu siedzisz.
Brakuje ci telepania.
To rzeczywiście nigdy nie miałam czegoś takiego. Podobno to jest naukowo uzasadnione, chodzi o błędnik.
A na drugim miejscu, na którym zdarza się choroba lokomocyjna, Joanna Jax. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, ja zaraz książkę przyniosę.
Powodzenia. Książka do wylicytowania już w styczniu.
<clears throat> Bo oczywiście zapomniałam. Zapomnia- zapomniałam, bo jest barbarzyńska pora i
Ale udało się, dziękuję. Do zobaczenia.
do zobaczenia.